Dzień dobry. Proszę Państwa, dzisiaj zacznę od odpowiedzi na dwa pytania. Czy właściwie, no, odpowiedzi również. Jeden komentarz się poprawił pod ekstremalnie droga biżuteria. W większości wszyscy raczej są zgodni, że to jest mało uczciwe, mimo że zgodne z prawem, takie podnoszenie cen w sposób całkowicie nieuzasadniony. Ktoś, Max Sachowski, napisał, że nie żałować frajerów, znam frajerów, którzy za kapitalny remont łazienki około 4 metry kwadratowe płacili za samą robociznę 17 tysięcy bez żadnej umowy. No to też jest właśnie wymowne, że tak się zdarza, ale czasami ludzie, którzy nie mogą znaleźć sobie fachowców, po prostu zapłacą każde pieniądze, bo chcą mieć zrobione szybko i już. A sam wiem, bo miałem problem pewien ze znalezieniem fachowca. W sumie czekałem 4 lata. Umawiałem się łącznie 5 razy. Zawsze tam na parę miesięcy w przód, ktoś miał na pewno przyjechać. Jeden właśnie 2 razy, bo zadzwonił grzecznie, że nie teraz, ale za kolejne 3 miesiące. No i tak zeszło 4 lata do czasu wykonania naprawy, więc to z fachowcami jest różnie, szczególnie w budowlance. I drugi komentarz o stratach na złocie, zyskach na biżuterii. Tam mówiłem o szmaragdzie Aga Khan, który został sprzedany z bardzo dobrym zyskiem po sprzedaży w roku 69, po zakupie w 69 za 75 tysięcy dolarów. No on realnie dał zarobić tam parę milionów dolarów oczywiście. No i odniesienie było do, albo przeczytam cały ten komentarz, tu Wojtek napisał, Wojtek P. Tylko że zwykłego robola w PRL nie stać było na to, żeby sobie kupić szmaragd za 75 tysięcy. Zresztą mało kogo wtedy było na to stać, ale robol mógł sobie po trochu dokupować złota, a to złotą biżuterię, a to świnkę, albo przywieźć z wycieczki z ZSRR jakieś złoto i coś tam uskładać. Także obliczenia, ile to jakiś milioner zarobił na tym szmaragdzie w porównaniu i porównywanie tego ze złotem nie za bardzo ma sens. No nie za bardzo ma sens, bo rzeczywiście robol z PRL-u, jeżeli sobie kupił w tamtym czasie złoto, to stracił właściwie wszystko. Stracił zasadniczo wszystko. Pokazywałem wam już te przykłady, że moi klienci właśnie tracili 97-98% tego, co zainwestowali. Ostatnio pokazywałem Wam pierścionki razem z rachunkami, pierścionek razem z rachunkiem 3-gramowy, za który klientka zapłaciła równowartość trzech minimalnych wynagrodzeń. Tak, tak to było mniej więcej. Tak ona twierdziła i to był pierścionek 3-gramowy, czyli do dzisiaj minimalne wynagrodzenie to jest tak jakby za 30 tysięcy zapłacić za 3 gramy złota, więc strata jest gigantyczna. A teraz mam Wam do pokazania kolejne rachunki. Tu jest cała, cała masa, znajomy złotnik mi to przyniósł. To są rachunki z 87 i z 85 roku. Może tu są jeszcze jakieś inne też, ale dajmy na to masa kolczyków, kolczyki, masa 2,1 grama. Próba 583, 16 800 za kolczyki, za złoto. Zobaczmy sobie, ile wynosiło przeciętne wynagrodzenie na stronach ZUS-u. Mamy stronę ZUS-u, zobaczmy, co widać. Przeciętne wynagrodzenie to jest rok, tutaj była data, słuchajcie, 85. Aha, wy tego teraz nie widzicie. 6 listopada 85 rok. Średnie wynagrodzenie w 85 roku wynosiło 20 005 zł. Razy 12 miesięcy dodawało 240 060 zł przez rok, czyli 16 800, czyli to są 2 gramy, czyli trochę mniej niż połowę średniego wynagrodzenia za 1 gram złota. Dzisiaj 1 gram złota 14-karatowego kosztuje w skupie 90, nie wiem, 97. Wczoraj się skończyło na 97. Nawet widziałem, że niektóre skupy płaciły więcej. Momencik, już zobaczymy. No dzisiaj akurat załatwiałem sprawy poza firmą. O, dzisiaj jest już 200 zł. To proszę, leci do góry, leci do góry, fajnie. 200 zł dzisiaj. Wiem, że wczoraj pod wieczór różne skupy już płaciły nawet po 199. Przez cały dzień to właśnie w okolicach 197 się utrzymywało. No, czyli mamy zestawienie powiedzmy 70% przeciętnego wynagrodzenia z kwotą 200 zł na ten moment. To jest ten rachunek. Kolejny, tu jest na przykład 86 rok. Proszę bardzo, jak to było? 3-gramowe kolczyki, nie, obrączki 3-gramowe. 3-gramowe obrączki? Cóż to za obrączki? To jakieś... Aha, to pokażę wam to za chwilkę, żebyście zobaczyli. Nie, przepraszam. Jedna obrączka. Jedna obrączka 3,1 grama, druga obrączka 2,75 grama. To już teraz wiem. I to jest próba 583. To jest odręcznie pisane, więc trudno to odczytać. One kosztowały 47 385 zł, każda sprzedawana oddzielnie. Zobaczmy sobie, to jest 86 rok, 25 stycznia, czyli one kosztowały właściwie dwukrotność, troszeczkę mniej niż dwukrotność miesięcznego wynagrodzenia średniego. Czyli właściwie średnie wynagrodzenie za obrączkę 3-gramową. Jedna jest troszkę powyżej 3 gram, drugie poniżej, średnio by tak to wychodziło. Dzisiaj taka 3-gramowa obrączka kosztuje w skupie 600 zł. Przeciętne wynagrodzenie no jest jakie jest. Można w to wierzyć albo nie wierzyć, ale tutaj też są dane z ZUS-u, więc te dane w jakiś sposób do siebie przystają. Zobaczmy sobie, mamy strasznie zniszczony ten paragon. Tutaj jest coś. Tu jest znowu 3 gramy, jest 24 sierpnia 87 roku. To też Wam pokażę za chwilkę. 3 gramowe, ale co, kolczyki 3 gramowe. Próba 583 kosztowały 27 tysięcy złotych. Czyli 3-gramowe kolczyki to znowu jest 6 gram, to znowu jest 600 złotych, a w 87 roku średnie wynagrodzenie to było 29 184, one kosztowały 27 tysięcy złotych, więc również średnie wynagrodzenie ledwo starczało na to, żeby sobie kupić kolczyki złote. Czy mam tu jeszcze jakiś inny rocznik, bo nie chciałbym się... Pewnie to wychodziło mniej więcej tak samo przez całe lata. Co tu jeszcze mam? Dostałem strasznie dużo metek. Aha, bo metki są po to, żeby...
To jest oryginalna metka Warmetu. 2,70, ale nie wiadomo z kiedy, z jakiej daty. 2 gramy 750, 75 setnych, 22 275. Czyli mniej więcej ta cena za gram się utrzymywała stale tak samo. Pokażę Wam jeszcze te paragony. Czyli to jest ten paragon z 86 roku, z 25 stycznia na obrączki. No, będzie widać, 47 385 zł. Śmiesznie obrączki sprzedane nie jako para, tylko jako pojedyncze sztuki. Dzisiaj chyba raczej się sprzedaje obrączki jako komplety. Po prostu i masa za komplet obrączek, z tego co widziałem ostatnio faktury. A tutaj jest 24 sierpnia 87 roku. Widzicie 3 gramy, 27 tysięcy. Czyli jeżeli ktoś inwestował wtedy w złoto, taki zwykły robol kupował sobie złoto, tak jak napisano w komentarzu, jeżeli zwykły robol kupował sobie złoto po to, żeby coś przeoszczędzić i mieć na emeryturę, no to generalnie zwykły robol stracił kompletnie wszystkie pieniądze. Złoto nie przeniosło siły nabywczej w czasie w ogóle, złoto nie przeniosło i to słuchajcie, to nie jest tak, że ta siła nabywcza złota po prostu traciła się, że to była taka inflacja od prawie średniego wynagrodzenia do prawie zera, czyli taka typowa utrata wartości jak traci powiedzmy pieniądz papierowy w źle zarządzanym państwie, tylko to była utrata wartości generalnie skokowa, czyli to złoto, jak widać z tych paragonów, ono mniej więcej utrzymywało swoją cenę wtedy, w połowie lat 80., a straciło swoją wartość przy resecie systemu. Czyli to, co właśnie naganiacze was okłamują, że kup złoto, to jak się gospodarka urwie, to ty zostaniesz ze złotem. No nie, generalnie zostaniesz z niczym. Nie będziesz miał ani waluty, bo waluta straci swoją wartość, tak jak złotówka, tamta złotówka straciła wartość. Popatrzcie na dzisiejsze ceny. Dzisiejsza cena, jeżeli to podzielimy przez 10 tysięcy, to w dzisiejszych pieniądzach to jest 2,70. 2,70 zł dzisiejsze. No złoto też tyle nie kosztuje. Przy czym tamte pieniądze były warte tyle, że można było za nie się utrzymać przez miesiąc i to bez problemu. Dzisiaj za 2,70 to ja nie wiem, czy są jeszcze jakieś rzeczy, które można kupić za 2,70. Nie wiem, to naprawdę jakieś drobiazgi.
Dlatego złoto nie chroni przed kryzysem, takim resetem gospodarczym, w którym gospodarka upada całkowicie, jest hiperinflacja i następnie wchodzimy do nowego typu gospodarki, bo ta gospodarka nowego typu rządzi się już nowymi prawami, zupełnie, zupełnie inaczej wszystko działa. Może nie nowymi prawami, prawa są te same, ale inaczej wszystko zaczyna działać i złoto nie chroni przed tym przejściem. To jest kazus, to jest doświadczalnie potwierdzone w tym momencie. Macie to na papierze, czy na tych papierkach, na tych paragonach, czy jak to się tam nazywało. No, proszę bardzo, jeszcze raz przyjrzyjcie się. Jak wam jakiś naganiacz będzie opowiadał, to zeskrinujcie sobie to i pokażcie mu, co on o tym myśli. I oczywiście no, razem z tabelą ZUS. Wydaje mi się, że te przeciętne wynagrodzenia to jest tak jak dzisiaj, no, ono jest jakoś tam ustalone, ale to generalnie i tak mediana, powinno się mówić o medianie, a nie przeciętnym. Więc wtedy, gdybyśmy wzięli pod uwagę medianę, okazałoby się, że te dane są jeszcze bardziej niekorzystne dla złota. To tyle komentarzy do moich komentarzy, do komentarzy widzów. Dziękuję bardzo za tamte komentarze. Oczywiście piszcie kolejne, jeżeli coś się Wam narzuci na myśl, dlatego że dość mnie inspirują te Wasze przemyślenia i czasami można zorganizować dosyć fajne wystąpienie na podstawie tego, co napiszecie. Dziękuję bardzo. Zapraszam na transmisję o 17:05. No i na kolejne transmisje, które będą się odbywały w ciągu dzisiejszego dnia. Nie wiadomo o jakiej porze. Jak zwykle losowo. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.